Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej przykładowej rozgrywce. W dzisiejszym odcinku Adventure Land, czyli kolejna gra od wydawnictwa Haba. Jakiś czas temu widzieliście Karubę, która była bardzo ciekawą grą, taką o podróżowaniu przez dżunglę. Dzisiaj mamy zmianę klimatu, klimaty fantasy. Będziemy podróżnikami, którzy właśnie przemierzają tę właśnie niesamowitą krainę. Będziemy walczyć właśnie z takimi potworami z mgieł, a wszystko na takiej dosyć specyficznej planszy podzielonej, widzicie, jak szachownica. Mamy tutaj cyfry od 1 do 10 i litery od A do K. I jak to działa? Każdy z graczy w rozgrywce dwuosobowej dostaje takich 5 podróżników, którzy zaczynają poza planszą i w swojej turze pierwsze, co tak naprawdę robimy, to ciągniemy dwie karty, patrzymy, co dochodzi na planszę, a później ruszamy się naszym podróżnikiem albo maksymalną ilość w jednej linii, albo dwoma podróżnikami o jedno pole. I jakby przed całą rozgrywką ciągniemy takich 8 kart, żeby zobaczyć, co na początku się pojawia na planszy. I wylosowaliśmy na przykład, zobaczcie, B10, więc pojawił się tutaj kompanion, bo zawsze kompanioni się pojawiają w miastach, na rzece pojawia się złoto, jak również taka syrena, która może będzie nas zabijać. Mogły się też pojawić potwory mgieł takie na tych terenach. W lasach pojawiają się na przykład takie roślinki do zbierania, a w górach pojawiają się miecze, które pomogą nam w zabijaniu potworów. I jak to przebiega? Ogólnie każda gra, zobaczcie, zakłada taki jeden scenariusz, w tym akurat właśnie, który się nazywa The Magnificent. Musimy zebrać jak największą grupę podróżników. Tak, za co w ogóle punktujemy? Za pokonywanie potworów dostaniemy tyle punktów, ile siły dany potwór miał. Magnificent, czyli będziemy chcieli zebrać jak największą grupę naszych podróżników, czyli będziemy mogli ich łączyć w grupy i zbierać tych naszych sojuszników, właśnie tych kamratów, którzy znajdują się w mieście, i liczba ich będzie pomnożona razy 3 i to będzie nasz wynik za właśnie te Magnificent. Będziemy zbierać złoto, które jest warte 2 punkty. I zobaczcie, miecze i rośliny w tym akurat scenariuszu nie są warte jakby żadnego punktu. Także to się zmienia od scenariusza do scenariusza i możemy już tak naprawdę do samej rozgrywki przejść. Zacznie fioletowy. Na początku każdej tury zawsze ciągniemy dwie karty i dokładamy rzeczy, które na tych kartach widnieją. C4 dokładamy miecz, czyli tak C mamy tutaj, 4 pole mamy tutaj. Zasłonięty miecz kładziemy, ciągniemy następną kartę, K1 również miecz.
To jest dosyć istotne, ponieważ tak, K1 jest tutaj aż. Gra kończy się w momencie, kiedy skończą się wszyscy nasi sojusznicy, czyli wszystkie karty z sojusznikami wyjdą oraz wszystkie miecze. Tak, czyli te dwie kubki muszą zejść, złoto i te nasze rośliny mogą się skończyć. Po dołożeniu fioletowy ma decyzję, tak jak mówiłem, albo rusza się jednym naszym wojownikiem w prostej linii ile chce, albo dwoma o jedno pole. Ponieważ nie ma tutaj, zobaczcie, nic do zbierania tak naprawdę o jedno pole, więc pójdzie po prostu maksymalnie daleko, więc fioletowy ominie chyba, albo weźmie ten miecz, o. Weźmie ten miecz z tego też względu, że zobaczcie, w następnej turze ruszy się jedno pole i zbierze następny. Miecz, zobaczcie, daje mu 3 siły i jedną kostkę w walce z potworem, jak już takiego spotka. Także ruszył się maksymalną ilość pól i już jest tura zielonego. On ciągnie oczywiście dwie karty. B3. Tutaj się pojawia roślinka zasłonięta i na K2 pojawia się wojownik. K2 jest tutaj. I teraz zielony decyduje, co chce zrobić. Powiedzmy, że na początek ruszy się, powiedzmy, że wyjdzie o jedno pole jednym tutaj i jednym, powiedzmy, tutaj. Tak, nic nie zabrał, ale przygotował się na to, że przy odrobinie szczęścia może się zdarzyć tak, że akurat coś mu wpadnie nawet teraz w tej turze, jak będzie ciągnął kartę. Więc bierze tak B7, czyli tutaj widzicie, kładziemy na B7 złoto i mechanizm syreny polega na tym, że ona się przesuwa na nowe złoto, które pojawiło się na rzece. Czyli przesuwa się aż tutaj. I teraz ciekawy mechanizm. W momencie, jeżeli na jednym z tych pól, które minęła syrena, byłby jeden z naszych podróżników, wtedy automatycznie by umierał i poza planszę by spadał. Także trzeba uważać, to jest troszkę granie z losem, po prostu wchodzenie na rzekę i zbieranie złota. Także ono daje 2 punkty, ale jednocześnie możemy stracić naszych podróżników, czego nie chcemy w ogóle robić. Tak, także wzięliśmy dwie karty dla fioletowego i teraz on. Także on się tak ruszy jedno pole tutaj, żeby zebrać ten miecz. I ruszy się powiedzmy jednym swoim podróżnikiem w ten sposób. Co jest ważne, przy podróżowaniu nie możemy się cofać. Także całą grę możemy tylko i wyłącznie iść na wschód albo na południe. Tak? Czyli jakby jeżeli znajdziemy się na ostatnim polu, czyli K10, to już nie możemy się w ogóle ruszać. Ale jakby nie możemy się też nigdy cofać, tak? Także nie możemy nigdy iść do góry, nigdy nie możemy iść w lewo, zawsze w prawo i w dół. Także takie specyficzna zasada ruchu. Teraz już fioletowy się ruszył, więc zielony swoje karty ciągnie. B8. Także już ktoś mógłby na rzece tutaj umrzeć, jakby był, czyli B8 jest tutaj, także akurat szczęśliwie tylko jedno pole by się ruszała. I H7 znowu złoto. H7 macie w tym miejscu, więc tutaj ta syrena przez rzekę idzie do tego miejsca.
Teraz co chce zielony zrobić? Na pewno pójdzie tu jedno pole, żeby zebrać ten miecz. Pierwszy jakiś zdobył w ogóle. I jedno pole, powiedzmy, że tutaj. Dobrze jest pamiętać też, jakie już tutaj, zobaczcie, karty wcześniej były, ponieważ jakby jeżeli nie było karty, to jest szansa, że prędzej czy później coś za darmo nam wpadnie i to dostaniemy. Także to jest koniec jego tury i fioletowy ciągnie kolejne karty. F2. Miecz na F2, czyli to jest 2 i F to jest tutaj. I kolejna karta H10, nasz bohater, czyli w tym miejscu. Dobra, i teraz co chce zrobić fioletowy? Tak naprawdę wydaje mi się, że w tym momencie pokusi się o zdobycie złota. To są, pamiętajcie, 2 punkty na koniec gry. Także bierze tego podróżnika, ile chce, idzie. Może przeskakiwać innych podróżników. Jeżeli byłby tu gdzieś jeden potwór albo syrena, nie mógłby jej przeskoczyć, ale innych podróżników swoich przeciwnika jak najbardziej może. Więc zebrał złoto i to są dla niego 2 punkty na koniec gry. Przy walce, co ciekawe, też można złotem dopłacać, żeby wykończyć danego potwora, ale to ewentualnie za chwilę jak przejdziemy do walki. Teraz jakby on będzie się modlił o to, żeby nie wpadło pole A7, bo to będzie oznaczało, że syrena przejdzie i go zabije. Teraz pora jest na zielonego F9. F9, czyli to będzie w miejscu tutaj i 9, czyli tutaj, czyli syrena się zbliża. No, kompania był chyba tutaj. I G8 znowu syrena. G8, czyli idzie tutaj. Dużo złota. Zazwyczaj więcej potworów się pojawia, a teraz akurat mam rozgrywkę, gdzie dużo złota. I co chce teraz zrobić zielony? Zielony wydaje mi się, że zacznie zbierać podróżników. Tylko pytanie, czy chce ruszyć tego, czy tego. Powiedzmy, że tym się ruszy. I zobaczcie, aż tutaj na koniec planszy, żeby zebrać tego podróżnika. I teraz oni są w grupie. I zobaczcie, i na koniec gry to jest jego największa grupa, więc dostanie 2 razy 3 punkty, czyli 6 punktów ma już za to, że nimi spotkał, że go spotkał. Za każdego kolejnego przydzielonego kolejne 3 punkty będzie miał, także warto duże grupy w tym akurat scenariuszu zbierać i unikać rzek, tak? Bo jeżeli przejdzie przez nas syrena, oznacza to, że obydwoje niestety trafiają poza planszę. Teraz ściągniemy kartę dla fioletowego. Na C7 bohater się pojawia, czyli w tym miejscu, szczęśliwie dla fioletowego, bo tylko jedno pole ma, żeby tam dojść. I na I2 pojawia się miecz.
I 2 pojawia się miecz. Dobra. I teraz fioletowy, więc dosyć łatwy ruch, wydaje mi się. Znaczy w sumie nie do końca łatwy, bo może tak, albo zebrać złoto, które daje mu 2 punkty, albo zebrać podróżnika, który potencjalnie daje mu więcej punktów. Ale zaryzykujemy i zrobimy tak. Pójdzie tutaj, weźmie złoto, liczy, że syrena go nie wykończy za chwilę, a tym będzie się powoli zbliżał i tutaj jedno pole już jest od podróżnika, także w przyszłej turze będzie w stanie go zabrać i dołączyć do swojej ekipy. Ciągniemy kartę dla zielonego. Na K9 pojawia się podróżnik, także tutaj już warto iść w stronę tego dużego miasta na końcu planszy, żeby ich zbierać. J5. J5 syrena. Piątka i J to jest przedostatnie pole, czyli tutaj. Czyli zobaczcie, ona idzie aż stąd, tutaj idzie. Oczywiście tam, gdzie ona jest, nie można zbierać złota, bo spotkanie jej oznacza oczywiście zawsze śmierć. Więc teraz tak. Co by chciał zrobić zielony? Zielony chyba... No nie ma nic ciekawego tak naprawdę, bo tutaj zobaczcie, nie ma podróżnika, żeby zebrać tego kompana i uprzykrzyć życie fioletowemu, więc jedyne co może zrobić, to albo iść tutaj i zabrać to złoto, albo nawet dalej iść do końca i zebrać tego podróżnika. Co chyba zdecyduje się, żeby robić, także idzie aż tutaj do końca i zbiera tego podróżnika. I teraz jest ich 3, czyli 3 razy 3, czyli już 9 punktów będzie za to miał. Ciągniemy karty dla fioletowego G3, G, raz, 2, 3 i J3. Na J3 weźmiemy podróżnika. Dobra, i co teraz fioletowy będzie chciał zrobić? Zobaczmy. Fioletowy, tak, na pewno jeden ruch zrobi tutaj, żeby zabrać tę roślinkę. Rośliny, zobaczcie, mają też wartości, które pomagają przy walce, bo przy walce można dopłacić właśnie roślinką, żeby 4 na przykład siły dostać. I jeszcze jedno pole tutaj, żeby tego kompana zebrać, tak. Więc teraz tak, zielony A6, mieczyk. Co ciekawe, dalej nie mamy żadnego potwora. A6 mieczyk i H2 roślinka. H2, czyli to jest aż tutaj roślina. Dobra, i co teraz by chciał zrobić Zielony. Zielony by chciał pewnie tak, zebrać tutaj ten mieczyk. Także bierze ten miecz, na pewno mu się przyda przyszłościowo. I wydaje mi się, że tutaj się ruszyć i mieć już 4, także to będzie jego największa grupa. Co prawda już jej nie powiększy, a w zasadzie może powiększyć, bo w tym scenariuszu może być kilku bohaterów na jednym polu, także będzie mógł kilkoma tutaj dojść, żeby te punkty tutaj sobie powiększyć. Także ruszył się dwa, zebrał swoje rzeczy i teraz tak, na D9 pojawia się syrena, czyli D9 to jest w tym miejscu, idzie tu syrena i wreszcie potwór. Na H4 pojawia się potwór. To zobaczcie, z tego stosu potwory są. I H4, czyli H, raz, dwa, trzy, cztery. Odkryty potwór. I zobaczcie, co on ma. On ma tak, 8 siły, które musimy jakby przynajmniej wyrównać, żeby go zabić. I 4 punkty w normalnym scenariuszu by miał. W tym scenariuszu akurat dostajemy tyle punktów, ile ma siły. Także warto tutaj te potwory zabijać. I nie wiem, czy fioletowy teraz w swoim ruchu nie zdecyduje się. Ma troszkę mieczyków, więc będzie w stanie go prawdopodobnie pokonać. Więc tak, więc chyba to zrobimy, bo to dużo punktów jest tak naprawdę, więc warto. Więc fioletowy idzie tutaj aż do potwora. Automatycznie nawiązuje się walka. Oczywiście nie mógłby przeskoczyć tutaj, bo potwór jakby mu tu blokuje. Potwór ma wyjściową siłę 8. Ja mam wyjściową siłę tylko i wyłącznie 1. I teraz dopłacam dwa mieczyki, które mi dają dwie kostki i co ciekawe dają mi też 4 siły tak po prostu, więc zastanawiam się, czy tylko jednego ewentualnie dopłacić, bo tak, jeżeli dopłacę 1, to będę miał siły tak 3, 4, tak, łącznie z moim bohaterem i plus jedną kostkę, czyli a na kostce mogę wyrzucić od 1 do 6, więc jeżeli nie wyrzucę 4, to niestety przegram, ale jeżeli dopłacę tym mieczykiem, to zobaczcie, mam nie dość, że dwie kostki, to jeszcze mam zapewnione już teraz 5 siły, także na dwóch kostkach muszę tylko 3 wyrzucić, co jakby powinno być łatwe. Także dopłacam dwa mieczyki, bierzemy dwie takie duże kosteczki, które są dołączone do gry i zobaczmy, co mi wyjdzie. 6 i 1, czyli 7 siły, plus tutaj widzicie 4, plus mój podróżnik, to zdecydowanie udało mi się zabić tego potwora. I teraz on normalnie, tak jak inne żetony, ląduje w mojej kolekcji jako zabity potwór. Oczywiście będę miał 8 punktów na koniec gry za niego. Także bardzo, bardzo dobry ruch, myślę. A i jeszcze, właśnie zapomniałem jednej rzeczy. Jeżeli trafimy potwora, dalej ciągniemy karty, czyli jeszcze fioletowy wystawi kolejnego potwora na J7. J7, czyli potwór się pojawia też tutaj.
Jak również dalej ciągnie karty. Na K8 jest wojownik, czyli tutaj na koniec planszy jest wojownik i teraz dopiero za poprzednią turę skończył ciągnąć, bo potwory się nie liczą do tych dwóch kart. I teraz zielony normalnie ciągnie swoje karty, czyli tak E3. Raz, dwa, trzy. Miecz. A5 również miecz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć w tym miejscu. Teraz jest tura zielonego. Tutaj już zobaczcie, nie ma podróżnika, więc nie jest w stanie tego mieczyka zebrać, niestety. Więc co on by chciał zrobić? Wydaje mi się, że na razie pójdzie po prostu sobie tutaj. Zbierze ten miecz. Miecz daje mu jeden siły plus jedną kostkę. Także całkiem dobrze. Dobra, i teraz dla fioletowego ciągniemy karty. D6. D6 tutaj. I C2 roślinka. C2 roślina. Dobra. I teraz fioletowy by robił swój ruch, czyli by pewnie zdecydował się, żeby zebrać albo złoto, zaryzykować <laughs> spotkanie z syrenką, która morduje naszych podróżników, albo ewentualnie starałby się tutaj jakoś połączyć swoich ludzi. Może tym by zszedł z rzeki, żeby później spotkać tego i te dwie ekipy na przykład połączyć, to wtedy by dużo punktów było. No dużo kombinacji trzeba przyznać, jak na tak prostą w sumie familijną grę. Drugi scenariusz jest taki, powiedzmy, przejściowy, bo on już jest taki średnio zaawansowany, że widzicie, już troszkę kombinowania tu się pojawia. Pierwszy jest zdecydowanie łatwiejszy, ponieważ tam po prostu punktujemy tak naprawdę za większość rzeczy, plus jakby punkty zwycięstwa w czasie gry liczymy, a nie na koniec, nie ma ukrytych punktów. A trzeci scenariusz już jest taki najbardziej zawiły, bo tutaj faktycznie zbieramy armię w naszych miastach i mamy przewagi w miastach utworzymy, czyli kolejny taki mechanizm znany właśnie z gier euro, który jest zastosowany w tym trzecim scenariuszu. I już chyba Wam wystarczy mniej więcej tej przykładowej rozgrywki. Jeżeli chcecie się czegoś więcej na temat Adventure Land dowiedzieć, możecie przejść do podsumowania i recenzji. W prawym górnym rogu ekranu powinien się pojawić link do właśnie mojej opinii na temat Adventure Land. I na chwilę obecną dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Hej!